Witajcie, z strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku czas na recenzję LeBronów dwadzieścia jeden, Back to Prime i tak dalej, tej w całej serii, tej rewitalizacji LeBronów dwadzieścia jeden. I uważam, że te poprawki, które są tu naniesione względem LeBronów dwadzieścia jeden są dobre, acz czy jest to but warty swojej ceny? Zaraz o tym opowiem, ale zanim to zrobimy, pamiętajcie zasubskrybować ten kanał i dodatkowo pamiętajcie polubić ten film i lecimy już z materiałem. Buty same w sobie są butami giga drogimi, to trzeba podkreślić, to są buty kosztujące ponad osiemset złotych retailowo, więc cena jest straszna. Kurde, wdepłem w coś tutaj. I czy są warte tej ceny? Od razu mówię nie, kompletnie nie są. Są to buty, które, no, jakość materiałów, jeśli tutaj mówimy, to jest jakość materiałów zdecydowanie wyższa niż w przeciętnych, nawet LeBronach, nawet tych obecnych, więc tutaj zgadzam się. Czy jest to but warty te, nie wiem, osiemset dziewięćset złotych? Nie. Ile, na ile ja bym wycenił ten but? Na jakieś, żebym nie skłamał was, wyceniłbym go na jakieś pięćset dwadzieścia złotych. To jest taki retail, który powinien być za te buty. I zacznijmy już od omawiania. Zacznijmy od podeszwy. Podeszwa. Tutaj nie... No już obrudziłem rękę. E, niestety uroki brudnej hali, znaczy zakurzonej, że już niestety to zostaje na ręce. Łapie bardzo kurz, a to jest guma utwardzana. Dodatkowo, jeśli chodzi o trakcję, jest przeciętnie. Przeciętnie, chyba mogę tak to określić, bo dobrze na pewno bym nie powiedział, ale przeciętnie. W tych butach więcej nie mogę powiedzieć. No, ja od butów za tysiąc złotych wymagałbym lepszej trakcji, zdecydowanie. Tu ta trakcja jest średnia, średnia, naprawdę średnia i to trzy na sześć to maksymalnie. Ja więcej bym nie dał tej trakcji. Jeśli chodzi o amortyzację, jest porządnie, no wiadomo, tu jest poducha, co w Nike ostatnio jest rzadkością, żeby gdzieś poduszkę wkładali, więc odczuwamy to. Ja też troszeczkę przekładałem premierę tych butów, bo nie miałem czasu w nich grać i tak jakoś Ja jak but ma słabą trakcję, to nie chce mi się w nim grać, naprawdę. <laughs> Nie chce mi się w nim grać, bo boję się, że sobie coś rozwalę. A te buty, no, mają no słabą, średnią trakcję, a na brudnej hali. Jak na czystą halę, to je wezmę i ten, ale nie zawsze mam czas iść na czystą halę pozamiataną. Częściej jestem na tej brudnej, więc ogrywanie tych słab... butów ze słabszą trakcją jest dla mnie po prostu trudniejsze. No, ale wracając już do tematu tych butów. Ja tutaj, jeśli chodzi o podeszwę, wymieniłbym przede wszystkim gumę, bo jest tragiczna. Znaczy, no dobra, nawet dwa i pół na sześć, tak bym dał. Poniżej średniej, bo trzy to jest średnio. Trochę poniżej to jest tej średniej i to już mi się nie podoba, choć nie ma tragedii, więc tutaj też nie możemy dać dwójki albo jedynki. No, jeśli chodzi o amortyzację, raczej bym nic nie wymieniał, zostawiłbym to. Na pewno wymieniłbym jakość wykończenia, bo jakość wykończenia jest dość średnia i to na pewno będzie minus, jeśli chodzi o buty kosztujące kilkaset złotych, no więc i to prawie pod tysiąc złotych, więc no tutaj boli. Jeśli chodzi o tą cholewkę, nie oddycha wcale. Kompletnie nie liczymy tutaj na jakiekolwiek oddychanie stopy, bo go nie ma po prostu. Ono tutaj nie istnieje. Jest giga słabe. Jeśli chodzi o ten rzep, ten strap, to on poprawia. Ja powiem szczerze, że ja musiałem go troszeczkę rozpinać do zakładania. Ja mam wysoką, e, wysokie podbicie stopy. E, nie jest tutaj to problemem, bo to łatwo schodzi. Siadasz sobie, pyk, przeciągasz. Wtedy tutaj ten, wkładam stópkę, pyk, pyk. Bardzo fajnie chodzi ten rzep, ale uważam, że dla osób z szeroką stopą kompletny dramat. Dla osób z wysokim podbiciem niekomfortowe zakładanie, dużo więcej zajmujące, ale nie najgorsze. Nie najgorsze dla osób z wysokim podbiciem stopy, takim jak ja. Dla szerokiej stopy dramat, ten but się nie nadaje. Czy miałem z nimi tutaj jeszcze jakieś problemy użytkowo, poza tym, że nie oddychało i ciężko się zakładało? Tak. Przede wszystkim sznurowadła. Przede wszystkim sznurowadła. Sznurowadła są tutaj tragiczne i należałoby je wymienić. Nie wiem jak w innych C W, ale te tutaj w tym C W są do duszy. One są grube, twarde i one strasznie łapią wilgoć, bardzo się rozwiązują, więc tutaj zdecydowany minusik, tutaj naprawdę wymianka musi być, bo inaczej jest lipa. Dodatkowo ten język tutaj na kantach wbijał mi się w stopę. Naprawdę, język jest bardzo średni. Bardzo świetny język, naprawdę ja go tutaj nie będę polecał, nie będę go propsował, bo naprawdę uwiera w nogę i to jest naprawdę cienkie. No i co najgorsze, jeśli chodzi o wygodę tutaj, to zostawili ten materiał, co jest w Lebronach dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy jest poprawiony, ale tutaj ten materiał wyściółkowy jest tragiczny, nie, a ma niby być jakiś premium, a jest kurna beznadziejny i dla mnie to jest gigantyczny minus tego buta. Ja tutaj bym go wymienił kompletnie. Dodatkowo poduszek to tutaj prawie nie ma. Pięta no w miarę się zapada, ale naprawdę tutaj Wyścielenie tego buta od wewnątrz to jest jakaś ciężka patola. Ciężka patola, naprawdę tak słabo jest to zrobione, więc dla mnie mech, kompletny mech. No ale cóż, ja uważam ogólnie, że ten but jest lepszy niż dwudziestki jedynki. Znaczy, w dwudziestkach jedynkach też jeździłem. Pamiętam, to był w zeszłym sezonie albo w jeszcze poprzednim, mm, graliśmy na treningu i chciałem biec i zatrzymałem się w miejscu. Pewnie jakbyście to włączyli ten odcinek, to o tym mówię. I w miejscu normalnie biegłem. Ta, taki był kurz na hali wtedy. No. Tutaj nie biegłbym już w miejscu i to jest poprawione, bo tam to po prostu tragiczna ta trakcja. Dalej uważam, że jest słaba w dwudziestkach dwóch, dwudziestych jedynkach. Jest trochę poprawiona, ale dalej jest średnia. Trochę poniżej średniej, więc no, no nie. Amortyzacja jest ok, nie oddychają, sznurowadła do dupy, nie są wygodne, więc ja nie rozumiem ceny tych butów. Ja rozumiem, że to jest LeBron Jones, on tak się chyba nazywał, jakoś tak. Ten, co tam grał w tej, tej drużynie z y, kawalerzystów, a teraz gra w tych Lakersach. On jakoś tak się nazy- nazywał. Nie wiem, ten sidekick Luki Doncicia. No, to, <laughs> to on, to jego buty i to chyba tylko za to nazwisko są takie drogie, no bo ja nie rozumiem powodu, żeby te buty były tak drogie. Moja opinia, nie kupujcie, nie inwestujcie w nie pieniążki, za to możecie sobie kupić dwie pary fajnych butów i kupcie sobie dwie pary fajnych butów zamiast jedną parę tych i nie wydawajcie na nie pieniędzy. No cóż, z mojej strony to już wszystko. Na topki muszę jeszcze chwilę. Potrzebuję jeszcze chwilę, żeby troszkę jeszcze ograć inne buty. Nie będę kłamał, dopiero wtedy zacznę topki, więc potrzebuję jeszcze dwa trzy dni przynajmniej. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro. Nara.